Czemu polskie nazwy firmy są fajne? Polskie firmy i polscy przedsiębiorcy chcą być coraz bardziej światowi, przez co robią swoje firmy i logo w bardziej takim amerykańskim stylu, nazywając swoje firmy po angielsku. Może jest to spoko i wydaje się profesjonalne, ale pomyśl o tym, że klientowi jest trudno zapamiętać tą nazwę, bo im nic nie mówi. Bo często klienci niestety w naszym kraju nie do końca znają angielski i może im to nic nie mówić. Druga sprawa, klienci czytające nazwy po angielsku często czytają je źle, więc nawet druga osoba, która zna dobrze angielski, będzie miała problem ze znalezieniem cię gdzieś w sieci albo gdzieś w lokalnych społecznościach. Ludzie polecają proste nazwy. No powiedz szczerze, pamiętasz, że gdzieś koło ciebie jest jakiś sklep, który nazywa się Mrówka, albo Śrubka, albo Żabka. To są proste, krótkie nazwy i ludziom się kojarzą już. To, co możesz zrobić, to dodaj polski opis. Na przykład, jeżeli chcesz mieć imię i nazwisko, to daj nazwę Jan Kowalski Remonty, Jan Kowalski Hydraulik, Jan Kowalski Mechanik. Możesz sprawdzić w Google, czy ktoś już ma taką nazwę. Jeżeli w Google ktoś ma podobną nazwę, no to dodaj coś do tego, żeby się troszeczkę różniło, ale żeby wszyscy wiedzieli, czym się zajmujesz. A jeżeli planujesz nową nazwę, no to po prostu zastanów się, możesz skorzystać z czatu G P T, co prosto będzie kojarzyć się z Twoją dziedziną. A Ty znasz jakieś ciekawe, może nawet śmieszne nazwy firm, które pamiętasz do dzisiaj? Daj znać w komentarzu.